Siemanko, ja się nazywam Pan Diament i dzisiaj wam pokażę drugi odcinek, jakie warto coś zagrać. Więc tak, dzisiaj nie będziemy wchodzić na 85play.com. Teraz wejdziemy jako mini clip. I tak, wchodzimy w tą stronę i mamy tutaj fajne, zajebiste gierki. Bardzo podobne do 80 play. Ale dobra. Wiecie, to są nowe teraz gierki, ale najlepiej polecam wam bardziej. To są najlepsze kategorie. To Androida oczywiście też. I czekajcie, tylko znajdę. Boże. Dobra, akcji. Dobra. I tak, tutaj są fajne gierki akcji. Tylko wam żadnej nie pokażę, bo pokażę wam tylko, jakie gry na internecie wolno to zagrać. Więc pokażę wam, jaką najlepiej gry zagrać. No i następna, na przykład Sound Blue. Bardzo fajna gierka. Zajebista, można powiedzieć. I tak, pokażę wam, o co w tym chodzi. To akurat jest potrzebne YouTube. Potrzebne jest Adobe Hotkey Player. Tu nie potrzebne jest Unity, tylko Adobe Hotkey Player. I tak, gdy nam się powinno załadować, mi się za chwilę będzie ładować. A pamiętajcie, dam wam linka, czy powinniście tą stronę. Ona jest troszkę mniej skomplikowana niż to 80play.com. I tak, o co chodzi? Tak. Wiadomo. Zesz, okej. O. I tak, tutaj akurat jest na, Boże, jak to się nazywało? Na ten, na konkurencję, czyli na, tutaj można survival, play. Ja wybieram na play. I tak, to jest, czekajcie, to jest chyba blok, odparować cios, to jest cios, a to jest przytrzymaj, chwyć przedmiot. No, czyli tak, czyli Z to jest jakby po prostu ochrona przed ciosem. Dobra, start. Ok, ja wam pokażę, o co chodzi. Bardzo fajna gra. Czekajcie, what the Widzicie? What the fuck? Widzicie? Jeśli chodzi o to, że macie po prostu rozpierdolić ich. Przepraszam. What the fuck? Ja nie będę się brudzić. Z krzesła. Bardzo fajna gierka. Ale słuchajcie, wszystkie gry Unity, czy nie wszystkie, Boże, wszystkie gry mini czasami się nudzą. Ja akurat grałem już chyba 10 razy z tą grą. Ale dobra. Więc tak, po pierwsze mamy rozpieprzyć tych. Okej. Boże, się przyprawałem do tego. I mam patrzcie. What the f... Dobra. I tak, ja sobie zabiorę na niego.
O ty. Widzicie, jak to jeszcze zaczynałem. I teraz rozpierdolę to. What the... O. Więc tak. Specia tak akurat taki cios smoka. No ja to rozpieprzę tą... What the... Dobra. Więc tak, po pierwsze... O nie, robi się nieprzyjemnie, robi się nieprzyjemnie. I tak, dzisiaj pokażę wam dwie gry. O lol. Ja pieprzę, no to jest szef. To jest akurat szef pierwszego poziomu. Gdzie tutaj się biją? Kuźwa. Ja, what the Miałeś fuck. I teraz tak, mam pewien pomysł. I to jest bardzo fajnie, że tutaj można rzucać swoimi ludźmi. Popatrzcie. What the fuck, właśnie denerwował. A ty co, mało ci? Mało ci, chłopie? To... Komboj Zieliński, tutaj obroni każdy strzał. I tak. Tutaj fan jest... Gdzie tutaj bossa zniszczyliśmy. Ale tu jest jeszcze jeden boss. Więc what the fuck. Aha. I teraz tak. O, ty. Chodź tu, chodź tu. Mam pewien pomysł. Widzicie? I teraz jak szybko go zabić. What the fuck. Ty. I teraz. Jak wiecie, mam takie szlagi, było zawsze nam tak, jak nagrywam. Ale możecie sobie pooglądać. Jak widzicie, cały czas się bije z tym greblem. <laughs> Wrestling. Można powiedzieć, że wrestling w restauracji. To jest John Cena, to ja jestem CM Punk. Ja, wiecie co? Ja obecnie nie, za klubami sportowymi to jakoś za Manchesterem United, bo uwielbiam. Ja wiecie, niedługo będę nagrywać. Niedługo, niedługo, niedługo. Ale dobra. Najpierw trzeba rozpierdolić ich. I patrz, super, co Supermana, tak. Bardzo dużo zabiera im HP. Haha, tak. A, jeszcze to, what the fuck, to rzuca wódką. Dobra. 2 minuty mi to zajęło i tak. To jest akurat pierwszy level. To jest akurat najprostszy. Ale drugi troszeczkę jest troszeczkę trudniejszy. Bo drugi jest taki z takimi jakimiś gościami, z takimi, nie, taki z Teksasu, coś takiego. Widzicie? Właśnie chodzi mi o to. O, co mnie... Chcesz go? To masz! Proszę bardzo. Bardzo to jest fajnie, bo teraz można rzucać wódkami. Teraz mop. Jaki mop. I teraz tak. A ten gościu chyba chce się bić, na serio. Chodź tu. Rzucamy cię. Za Assassina może. Aha, jeszcze będę kręcić tą Medieval Total War, jak mówiłem. Ale to później... Ło, jak detnął. O, idzie jego tata, można powiedzieć. Albo jakiś szef gangu, dobra. Ja go rzucę go do tego. Okej, aha, można właśnie teraz pianistę, mówiłem. What the fuck. Ten pianista nie... Ten pianista jest jeszcze nie... What the fuck.
O ty. Ach, cholera. What the Aha, what the fuck? O ty, myślisz, że co? What the fuck? Jaka... O ty chuju, myślisz, że co? Woohoo! Dobra, energia jest. What? O fuck. Bo tutaj trzeba. What the fuck? Oni rzucają krzesłami. Też tak mogę. Pa. Czekajcie. Mam tutaj punch. Punch. What? Whoop. What the fuck? Robię wszystkich. Dobra. Jeszcze tylko jakiś. Okej, ostatnia wódka. O ty. O, to właśnie szef. Bij się z nim. I like it so. What the f... Dzięki, gościu. It's maybe nine. Szefa dobra. O, szefik! Chodź tu, szefie. On the peski. Zostaw go! City. Redstone hand. Kozaczysz mi tu? Tak. To jest jak można powiedzieć, to jest po rozpieprzonym meczu z Euro, z Czechami. Biją się w Czesi kontra Polska. Ja jestem akurat za Polskę. Bo ja jestem akurat Polska. A ci kombojcy są Polska, a ci Meksykańcy są Czechy. Muszę ich rozpieprzyć. Masz ty głupi Czechu. O ty a to jest Czech. Nie, ten boss to jest Czech. A to jest... Nie, to jest mój. O fuck, to jest to jest mój. Ha, i to jest Czech. To jest Czech, tak. Tu jest Czech i patrzcie się. Spierdalaj tam! Masz, głupi Czechu. Nie, to jest... A to jest... Zostaw mi go! O tym menelu z Biedronki. What the... Czech się zdenerwował chyba. Ale spoko. Dobra. What the... Patrz, ile mam energii. Więc... Ja muszę jakoś... Yes! A ty co? Masz jakiś problem? A ty też? Pytam się. What the... What? Ała! To bolało. Ała! O! Gdzie? Tak, to. A to jest Lewandowski. Nie, to jest Smuda. Smuda to jest. Dobra, wiem, że nowy... Nie, ale troszkę, no trochę żal, bo... Są San Marino. No, żal, W 2008 podobno z 10 do 0 było. 8-0. Za chwilę to będzie 1 do 0 0. W następnym roku. What the fuck. Za 4 lata. O ty. Nie zobaczymy, jak będą na Euro. Na Euro 2016. O ty. No następny przyszedł. No Polcy, no. What the fuck, jaka zadyma. Wow, jak dostał. No co, co? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem do lewego? What the fuck, co ma? Średnio usunę. Ale tego nie dokończyłem. Nie dokończyłem. I tak. O lol, to jest boss. What the fuck, widzicie? On tak dużo energii traci, że... Dobra, ja się najpierw dokończę. Niedorobione dziecko. What the fuck? A! Co? Podskakuję se? What? Dobra, muszę uciekać. What the fuck? Muszę od niego uciekać. Uwaga, ten level jest akurat bardzo trudny.